Na tegorocznych targach Smaki Regionów stoisko Opolskie ze smakiem było oblegane przez targowych gości. Furorę robiły między innymi kołacz śląski oraz sery kozie z Wysokiej. Ich producentka w czasie powodzi pomagała sąsiadom, a w Poznaniu z powodzeniem promowała region.
Naszym wózkom na szczęście oszczędziła.
Pokazać. Dziękuję bardzo w takim razie i zapraszam Państwa nagrodzonych do oczekiwania na odbiór tych wspaniałych nagród, pereł i oczywiście kluczy do polskich spiżarni. Dziękuję bardzo.
Praszka. Za chałkę.
Jednak najważniejszym wydarzeniem w Poznaniu było ogłoszenie przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego wyników konkursu Perła dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Za potrawę regionalną, zupę fasolową ze śliwką i łazankami oraz królika w śmietanie zdobyły ją gospodynie z Koła Gospodyń Wiejskich z Wanowice. Laureata nagrodzono gromkimi brawami, a nagrodę odebrała Joanna Harus z Urzędu Marszałkowskiego.
Szanowni Państwo, te, te brawa powinny być podwójnie mocne, bo wszyscy nadal jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tego, co działo się w południowo-zachodniej Polsce. Niestety panie z Koła Gospodyń Wiejskich Władysław Narutowicz nie mogły do nas dotrzeć.
Jesteśmy na targach w Poznaniu, Smaki Regionów. Wszystkie województwa uczestniczą w tym wydarzeniu, również Opolszczyzna. Mamy osiemdziesięciu trzech producentów opolskiego ze smakiem i część właśnie tych producentów jest z nami dzisiaj tutaj. Promujemy Opolszczyznę, promujemy nasze produkty, nasi producenci pokazują, co jest dobrego na Opolszczyźnie. Mamy wielki sukces, bo w tym roku zdobyliśmy siedem, siedem pereł, sześć za produkt, jedna za potrawę. Koło Gospodyń Wiejskich z Wanowice nie dotarło dzisiaj na finał tego konkursu z uwagi na sytuację, która jest na Opolszczyźnie. Oczywiście perła zostanie przez Urząd Marszałkowski przekazana. Także bardzo się dzisiaj cieszymy, bo naprawdę patrząc na to, jak inne województwa się prezentowały i ilość pereł, którą my otrzymaliśmy, no to naprawdę możemy być dumni.
Wśród zdobywców siedmiu pereł znaleźli się Pasieka Maja i cukiernia z Krapkowic, która zdobyła perłę za krajanki z serem, makiem, jabłkiem oraz targowy medal za kakaówkę.
Otrzymaliśmy perłę za miód akacjowy. Nasze gospodarstwo pasieczne Maja. Jesteśmy bardzo, bardzo usatysfakcjonowani, gdyż były to dwuletnie starania, aby tą perłę otrzymać. Jest to pierwsza perła w naszym gospodarstwie, dlatego bardzo się z tego cieszymy.
Jest to sukces właśnie i medal targów, i dzisiejsza perła za, za krajanki. To jest trzydzieści lat pracy, naprawdę ciężkiej pracy i zawsze żeśmy się starali. Jest to uwieńczenie naszych, naszych no, yy, i ciężkich, czasami było i z górki, i pod górkę, także było ciężko, ale uważam warto. Ale jest to jednocześnie też takie nas mobilizacja do dalszej walki, do dalszego poprawiania tego, co jeszcze jest e, e, nie do końca doskonałe, także będziemy dalej poprawiać.
Perły zdobyli także G S Spraszki, Lidia Fronia, Stowarzyszenie Nasze Górki i K G W Kazimierz. Za promowanie kulinarnej tradycji Małgorzata i Roman Famuła z gospodarstwa rolnego Kozi Dar w Chudobie zostali nagrodzeni kluczem do polskiej spiżarni.
Wyszukuję stare recepty i w domu je po prostu najpierw wypróbuję i jadę na konkurs. To nie jest moje pierwsze osiągnięcie, to jest moja druga, druga perła, co dostałam. Jedną mam wspólną z koleżanką, co robiłam produkt, ona mi pomagała. Także mamy trzy perły, trzy perły i, i dwa produkty na liście tradycyjnej.
To już jest trzecia nasza perła. Jak najbardziej chałka jest produkowana od prawie pięćdziesięciu lat, więc jest to taki produkt, którym się można pochwalić i można go konsumować i rano, i w południe, i wieczorem, z dodatkiem dżemiku, z dodatkiem miodu, z czym kto woli.
To jest rum top, czyli owoce w rumie. To są owoce sezonowe, świeże, zalewane rumem i zasypywane cukrem warstwowo. Takie jakie owoce mamy, takie sypujemy do garnka, zalewamy rumem, zasypujemy cukrem i czekamy do grudnia na Boże Narodzenie i wtedy możemy się produktem delektować.
Ja mogę dodać od siebie, że to jest produkt tradycyjny w naszej okolicy. Od bardzo dawna kobiety śląskie wytwarzały ten produkt i w tej chwili właśnie też jest to kultywowane i nauczane młodsze kobiety tej tradycji sporządzania produktu.
Trzeba przyznać, że był to duży sukces Opolszczyzny na targach w Poznaniu, a zdobyte perły kulinarne dowodzą, że Opolskie ze smakiem jest już wizytówką regionu.